Mikrofon jest włączony.
To jest Loża Szyderców.
O, mikrofon jest włączony. Czyli co, zaczynamy, tak?
Tak, zaczynamy.
Zapowiedź?
Ja jestem Kisiel i zaczynamy Lożę Szyderców.
Jestem Nico. Będziemy ostro jechać na wszystko, co wam się nie podoba.
Będziemy <laughs> Musimy się wprawić, bo ja się nie znam.
Jeszcze raz, dobra. Wiesz co, zrobimy tak.
Raz jedna osoba, raz druga, nie?
Naklepnięcie ty mówisz.
Tak?
No, tak żebyśmy sobie znaki dawali. Tylko też mnie nie klepnij tak, żebym ja się wywalił. No, jedziemy.
Jestem Kisiel i będziemy kręcić Lożę Szyderców.
Jestem Nico. Będziemy ostro jechać na wszystkich i na wszystko, co się wam i nam nie podoba.
Będziemy szydzić z każdego, szydzić z was.
A najważniejsze, to wy możecie szydzić z nas, subskrybując nasz kanał i oczywiście lajkować bądź nie lajkować, bądź od razu dodawać komenty.
Dodawajcie jak najwięcej komentów, pytajcie, mówcie, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Wszystko zależy od was.
Zobaczycie też Kiśla tańczącego na rurce.
Tego nie będzie.
Nie będzie tego, nie będzie tego, ale znajdziemy na pewno kogoś, kto zatańczy dla nas na rurce.
Nikogo Nie, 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 nie. Tak, będą tańce, będą różańce i połamańce.
A co najważniejsze, nasza mafia zrobi konkurs w przyszłym roku. I będziecie mogli wygrać, tak, będą mogli wygrać koszulki.
Tak.
Skoro jest równouprawnienie, poczekajcie, bo trochę mnie suszy.
I rządzimy w mieście.
Rządzimy w mieście. Będzie tak, koszulka dla faceta i koszulka dla babki. Będzie.
Jakie babki?
Dla kobiety. Nie dla tej babci, tylko dla kobiety.
Dobra, okej.
Więc zapraszamy serdecznie na nasz program Nico i Kisiel, Loża Szyderców.
Oglądajcie nas. Yo. Jakieś powiedzonka będziemy mieć?
Yo? <laughs> Co to miało być?